piątego września w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury w Sędziszowie Małopolskim odbyły się bezpłatne warsztaty z zakresu pierwszej pomocy. Wydarzenie zorganizowano w ramach koncepcji Uniwersytet Samorządności, realizowanej od kilku lat przez sędziszowski magistrat. Inicjatywy realizowane w ramach Uniwersytetu Samorządności powróciły do Sędziszowa Małopolskiego. Pierwsze warsztaty tej edycji dotyczyły pierwszej pomocy i poprowadzili je przedstawiciele Państwowej Straży Pożarnej w Ropczycach. W ramach projektu zrealizujemy kilka ciekawych spotkań zarówno dla starszych mieszkańców powiatu, jak i młodzieży, zapowiada kierownik referatu pozyskiwania środków i zamówień publicznych w sędziszowskim magistracie Piotr Drozd.
Dzisiaj mamy pierwsze zajęcia, pierwsze spotkanie w ramach Uniwersytetu Samorządności. Jest to edycja tegoroczna. Został złożony wniosek w tym roku, otrzymaliśmy dofinansowanie ponad dziesięć tysięcy na przeprowadzenie sześciu inicjatyw. Dzisiaj pierwsza inicjatywa, warsztaty z pierwszej pomocy. Przed nami jeszcze pięć w ramach bloku ekologicznego. Będzie tutaj mowa o finansowaniu inwestycji ekologicznych, czyli czyste powietrze, czyli program Mój Prąd. Będzie to blok prowadzony przez pracowników Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska z Rzeszowa. Będzie blok mówiący o konflikcie społecznym, o kontaktach międzyludzkich. To będą trzy takie spotkania. I będzie też blok samorządowy, który będzie prowadził pan burmistrz Bogusław Kmieć. Będzie to blok skierowany do, do młodzieży. Blok mówiący, jak funkcjonuje samorząd, tutaj samorząd gminny przede wszystkim.
Pierwsze warsztaty cieszyły się bardzo dużą frekwencją.
Mamy przede wszystkim uczniów liceum naszego z Sędziszowa i mamy też młodzieżową drużynę pożarniczą z osiedla Kawęczyn. No i mamy też osoby fizyczne z terenu prawdopodobnie naszego powiatu.
Udzielanie pierwszej pomocy to niezwykle ważna umiejętność. Wiedza teoretyczna oraz jej praktyczne zastosowanie w życiu są przydatne zarówno w domu, miejscu pracy, jak i w innych, często przypadkowych miejscach, w których możemy mieć kontakt z osobą potrzebującą natychmiastowego ratunku.
Najważniejsze jest to, żeby świadkowie zdarzenia wiedzieli, że taka sytuacja w ogóle ma miejsce, bo często jest tak, że na ulicy nie rozpoznają takiego stanu. Wydaje mi się, że najczęściej to jest spowodowane tym, że myślimy, że osoba może być pod wpływem alkoholu. Myślę, że z tego powodu boimy się po prostu podejść i chociażby zapytać, czy, czy taka osoba nie potrzebuje pomocy, tak? Czy wszystko jest okej.
Mhm. Tutaj wśród uczestników warsztatów jest w dominującej większości młodzież szkolna.
Czy również był jakiś temat skoncentrowany na tą grupę społeczną? Czy tam też występują jakieś określone zdarzenia, które wymagają tej pierwszej pomocy?
Tak, no najczęściej to tak jak, tak jak to bywa u dzieci, czy to na za-, zajęciach z wychowania fizycznego, czy też podczas zabawy chociażby na podwórku. Tyle, co skończył się okres wakacyjny. Często dochodzi do jakichś tam urazów, czy to zaczynając od jakichś drobnych skalecz-, skaleczeń, otarć, aż może się zdarzyć też, do wiadomo, do jakichś złamań czy, czy poważniejszych urazów, tak?
W naszym codziennym życiu możemy spotkać się z wieloma sytuacjami, w których wiedza z takich zajęć może nam się przydać. Na takich zajęciach dowiadujemy się wiele na temat R K O, na temat y, udzielania właśnie pierwszej pomocy, na temat świadomości, jak tego udzielać oraz wszelkich technik i to przy osobach, y, przy niemowlętach oraz przy osobach dorosłych. Dowiadujemy się wielu technik oraz y, tego, aby się nie bać w tłumie, ponieważ to my jesteśmy tą jednostką, kiedy, kiedy mamy tłum trzydziestoosobowy, załóżmy, wtedy my musimy, my musimy. Na y, każdym spoczywa odpowiedzialność, lecz kiedy widzimy, że nikt nie udziela tej pomocy, to powinniśmy zareagować, wybrać kogoś do pomocy z tłumu i wskazać tą osobę palcem. I na takich właśnie zajęciach, jak tutaj, dowiadujemy się, jak to robić, jak to robić skutecznie, co ważne.
Powiedz mi, jaka jest świadomość, twoja świadomość tej pierwszej pomocy i czy takich szkoleń nigdy za wiele?
Oczywiście, że nigdy takich szkoleń za wiele. W szkole mamy zajęcia y, edukacji dla bezpieczeństwa. Były one prowadzone w ósmej klasie oraz pierwszej szkoły podstawowej. Y, ja jestem już w drugiej klasie, więc już nie mam tych zajęć, lecz, na, y, lecz przez te dwa lata zdążyłem się dowiedzieć y, i tych technik oraz y, też świadomości, ale takich zajęć nigdy nam za wiele, ponieważ, tak jak wcześniej wspomniałem, y, no niebezpieczeństwo może czekać na każdym kroku oraz y, powinniśmy zawsze wiedzieć, jak tej pomocy udzielić, przez co i w szko- uważam, że nawet w szkole powinny być te zajęcia częściej praktykowane, ale szczególnie takie, jak tutaj możemy się dowiedzieć od specjalistów, są szczególnie konieczne.
W trakcie warsztatów uczestnicy zdobyli wiedzę nie tylko w jaki sposób udzielać pierwszej pomocy, ale również czego absolutnie nie należy robić, pomagając osobie poszkodowanej.
Często prowadząc szkolenia właśnie spotykam się z kilkoma teoriami, że na przykład, że spośród takich najczęściej wypełnia-, popełnianych błędów, e, lub mitów jest to, że podczas krwotoku z nosa należy odchylić głowę do tyłu. E, tak naprawdę możemy spowodować jeszcze dużo więcej gorszego takim postępowaniem niż, e, niż prawidłowym postępowaniem. Możemy spowodować wymioty, które mogą doprowadzić do ciężkiej niedrożności dróg oddechowych, a w rezultacie no, naprawdę poważnych konsekwencji.
Inicjatywy Uniwersytetu Samorządności realizowane są w ramach Podkarpackiego Programu Odnowy Wsi na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego piątego, dofinansowane ze środków budżetu województwa podkarpackiego.